Witajcie widzowie, tu rowerowy poszukiwacz paranormal. Dzisiaj znajduję się w miejscu, gdzie miejsce lądowania samolotu E P Z L Łoś. Nie wiem, czy widać, czy nie. Kurde, którym to się przybliżało tym? Tym. No i tak słabo, słabo widać. No ale coś tam widać. O, tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Przyjechałem tu sprawdzić, czy coś tu konsystuje. No jak to poszukiwacz, tak? O, nawet słońce mi wyszło. Sprzęty już wyciągłem. Mamy. Patrzcie. Powiedziałem, sprzęty już wyciągłem. Mamy i mamy rempoda. Dziękuję. Patrzcie. Patrzcie, i mamy skoki. A, skoków nie będzie widać. Widzowie. Są skoki, sto pięćdziesiąt cztery nawet. Dzień dobry. Patrzcie. Dziękuję. Nie dotykaj tego, poczekaj. Najgorsze jest to, widzowie, że zapomniałem tego. Yy, sześć tam prawdy. <laughs> Wziąłem tylko rempoda, hello welcome, Spirit Talker, no i czujnik. Wy pewnie też już widzieliście to. Kto jest tutaj ze mną? Niech się przedstawi. Niech przemówi do tego urządzenia. A przed chwilą była totalna cisza.
Teraz wolny.
Czujesz się teraz wolny? Super. Ale nadaje. A przejdziesz przez to urządzenie? Zobacz.
Proszę mówić dalej.
Dobrze. Kto jest tutaj ze mną? Niech się przedstawi. Bo nie wiem, jak mam cię wołać. Jak mam do ciebie mówić. Na pewno to jest jakiś pilot. Ojejku, widzowie, gorąco się robi. Po południu mają być burze w regionie łódzkim. Ja cię kręcę. Znowuż nadaje cały, cały czas rempot. Widzicie, antenkę specjalnie złożyłem. I była cisza. Ale wiem, że są skoki, rempot. Czyli coś jest. Czy przedstawi ktoś się mi? Mam nadzieję, że tu ludzie nie będą za często chodzić, to nikt nam nie przerwie. Jestem moją B M ką. Przedstawi się ktoś? Ja jestem Tomasz. Może ty jesteś Władysław albo Jan.
Albo Mieczysław. Marian. Lucjan nawet jest jakiś. Kazimierz. Władysław. Józef.
Ryby wokół ciebie.
Aleksander. No dobrze, super. Ja wam nie przyszłem robić krzywdę, nie przyszłem nic tu niszczyć. Bardzo ładnie macie tu zrobione. Czy ktoś mi się przedstawi? Czy jest... Patrzcie, znowu skoki. Ja nie mam nic takiego, żeby wywoływało. Patrzcie, znowu rempot. Skok. Rempot. Przejdź przez to jeszcze urządzenie białe, jak możesz. Zrobisz to dla mnie? Przez to białe urządzenie jeszcze przejdź. Dotknij tego urządzenia, jak możesz. Ja ci kręcę, widzowie. Widzicie? No w biały dzień, normalnie w biały dzień, aktywność mega. To miejsce jest w stronę Bełchatowa, no na pewno gdzieś to na mapie sobie znajdziecie. Ten samolot to już nie jeden rejs z regionu łódzkiego znają ludzie. Pięknie tu jest zielono. Hmm. Nie chcą chyba rozmowy. Czy ktoś ze mną porozmawia?
Ostrożny.
Ja jestem ostrożny. Mówię, ja nie przyszłem nikomu krzywdy robić, tylko przyszłem się dowiedzieć, czy, czy ktoś tu w ogóle jest właśnie związany z tym samolotem tutaj. Co tutaj jest makieta zrobiona. Czy naprawdę tutaj leżą piloci? To prawda? Patrz, skok. Rempot i skoki.
Mandy.
Nie wiem, co to jest Mambi. Mandy, Mandy. No co to jakaś kobieta? A to są sami mężczyźni. Widzowie, co jest grane? Czy to są sami mężczyźni?
Jestem wzburzony.
Dzień dobry. Zburzony dlaczego?
Czuję się zagubiony.
Dlaczego czujesz się zagubiony? Przecież teraz spoczywasz w spokoju. Leżysz tu i odpoczywasz. Przychodzą do ciebie ludzie. Palą wam znicze.
Odejdź od tego urządzenia już, proszę. Już nie męczcie tego urządzenia. Dziękuję. Dotknijcie tego urządzenia białego. No i też fajny dźwięk wydaje. Zrobicie to dla mnie. Albo opowiecie swoją historię. Ktoś opowie swoją historię z was.
Uderzenie.
Co? Uderzenie? No, ciepła z zimnem na pewno jest uderzenie. A może ci chodzi o uderzenie samolotu w ziemię, tak? Że o to ci chodzi. Cały czas nadaje rempot. Pobierasz energię do kontaktu, to pobieraj. Chętnie bym z wami porozmawiać chcę, no. Chyba nie macie nic za złe, że przyjechałem tu z wami porozmawiać. Ładny ten samolot, fajna makieta, taka zrobiona, fajna, fajna. Są lotki, wszystko fajnie.
Miałem osiemdziesiąt lat.
O, osiemdziesiąt? Zaraz zobaczymy, widzowie. A to wszystko młode, dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa. Nie, nie ma, żaden tyle lat nie miał. Czyli coś tu jest nie halo. Czy w ogóle jesteś tutaj... Kim byłeś w, przysz- w przeszłości, pamiętasz? Zobaczymy, co powie. Może powie, kim był. E, Piotra Okulskie, Okulska. Aha, bo to bohater czynu. Chyba. Czy możesz mi powiedzieć, kim byłeś w przeszłości, jak żyłeś? O kur... I cisza, widzę. Rempot jest dobry, bo antenkę chowam, nie wyciągam antenki specjalnie, żeby to bardziej musiało podejść i dotknąć tego urządzenia, żeby było mniej czułe. Specjalnie. Powiesz mi, kim byłeś w przyszłości? W przeszłości, przepraszam.
Prześladuje starożytna klątwa.
No nie, no to już jest, widzowie, jakaś nieprawda. Ech. Może ustawimy to w tą stronę. Może wtedy załapię. W tamtą stronę ustawimy hello welcome. Czy powiesz mi, kim byłeś w przeszłości? Powtarzam się po raz kolejny. Chciałbym dostać odpowiedź.
Bardzo fajnie to widzowie wygląda. Będzie chyba krótki materiał, bo coś się chmurzy. O, trzydzieści kilometrów mam do domu aż. I niestety teraz miałem pod wiatr. No mam nadzieję, że teraz będę z wiaterkiem, będę jechać szybciej. No niby, niby gravel, ale no nawet pod wiatr gravel nie daje rady. I cisza. Widzieliście? Poszła sobie chyba gdzieś energia. Jeszcze ktoś jest tu ze mną w ogóle? A może, może się dowiem, ilu was tu jest. Jak nie wie, może nie pamiętacie, kim byliście w przyszłości, przeszłości. Może ktoś... Co? Ożywić? Nie no, ja was nie będę ożywiać. Jeżeli tu leżycie, to sobie leżcie. <laughs> Może chodzi, że was rozbudzam, tak? No przepraszam. Może wam to się nie podobać, bo spoczywacie w pokoju, niech sobie spoczywajcie. Ja nie mam nic przeciwko. Tylko przyjechałem, bo badam takie miejsca, sprawdzam, czy jest jakaś tutaj energia jeszcze. No i widzę, że jest. O kurde, osa, widzowie, osa. Sio. Czy ktoś z was był pilotem? Tutaj, kto leży? No nie wiem, czy tutaj leżycie, czy są tylko po prostu zdjęcia pamiętnikowe, pamiętnie, upie, upamiętniające. Czy naprawdę to są jakieś nagrobki, nie wiem. Czy ktoś ze mną porozmawia w ogóle? Chyba że chce...
Hałaśliwy i złośliwy duch.
O, czyli tu jest zła energia. Zły duch tu jest, widzicie widzowie? No znowuż trafiłem na złego ducha. Ja nie wiem. Gdzie jadę, to zła energia jest. Czy ta zła energia yy, może się przedstawić? Ten złośliwy duch? Niech przemówi do tego urządzenia. Albo jeżeli jest taki mocny, to tylko ja, widzowie. Nie dotknie tego urządzenia w mojej prawej ręce. Pokażę, jaki jest silny. Zrobi to dla mnie ten złośliwy duch? Zaryzykuję, widzowie. No ale to jest luz. Blues, jak to się mówi. Widzowie. Idziemy sobie na górę. Odejdziemy od tego urządzeń. Zobaczymy. Macie ten samolot. Se pooglądamy, tak? O, jagody mamy obok. Może se pojeść możemy. Patrzcie. Nie wiem, kogo, kto tu jeszcze nie był, to zapraszam. Fajne miejsce do zwiedzenia.
Akurat ja mam okienko wolne. O, nawet korniki można zwiedzić. Pełno jest. O, wchodzimy na górę. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda z góry. Ten samolot, skrzydła i cisza. Widzowie, to chyba już materiał się zakończy zaraz, bo to nie ma sensu. Pokażę wam tą makietę z przodu. Tu mamy ten śmigła, samo, yy, silnik. Nie, to się nie obraca jak coś, jeżeli by ktoś chciał wiedzieć. Tu już ktoś zniszczył niestety tą makietę, bo jest potłuczone, było tu oszklone. Nie wiem, co jest grane. Zobaczcie, tu fajnie malunki są porobione. Powiem wam ogólnie naprawdę, no fajny ten, ten samolot. To jest pleksy zrobione. Skoki są przez to, że o, trzęsę i dlatego są skoki i to jeszcze yy, magnetyczne. Nie wiem dlaczego, ale takie to, tak to urządzenie działa. A tak samo K dwa, jak się puknie, to ona też mruga przecież. Dobra, schodzimy na dół. Coś tam było. Jakiś tekst. Nie wiem, czy widzieliście tu to. No i co, no widzowie, no dojechałem tu. Na szczęście szczęśliwie, bez awarii. Bo już napęd mam do wymiany. Mam zajeżdżony. W tylu miejscach już byłem dla was. No dobra. Spróbujemy. Czy jest tu jakaś jeszcze energia? Kurde, widzowie, myślałem, że tu ktoś idzie. A to ja, to ja. Uruchomiłem to urządzenie. Fajne to miejsce naprawdę, ale już totalna cisza jest. Zobaczymy. Jeszcze mnie łapie? Dobra. Tu już nie łapie. Nie. Cisza totalna się zrobiła, widzowie. Czyli już sobie każdy poszedł, tak? Zobaczmy, zrobimy krok. Bernadetta. No nie, no to jest nieprawda, widzowie. No tu przecież piloci leżą, a nie kurde. O! Powoli ktoś się zbliża znowuż? Nic. Jeszcze nie łapie mnie. Ale duszno się robi. Będzie dzisiaj pompa, będzie. Zapowiadają o osiemnastej niby w regionie łódzkim. Deszcze, burze, no mam nadzieję, że zdążę wrócić do domu dzisiaj. O kurde, chyba popsuł się sprzęt. Chyba hello well. Nie. Dobra, to zobaczymy jak, ile to jest, jaka odległość. Raz, dwa, trzy.
siedemnaście stóp. No to półtora metra chyba, no nie? Coś prawie dwa metry długości. O, na odległość to czyta, ten hello welcome. No to jest super. Much chyba raczej nie wykrywa, bo mucha chodzi, ale nie wykrywa. No dobrze. Czy jest jakiś ze mną pilot? Zobaczymy, czy coś jest, czy nie. Jak nie ma, widzowie, no niestety to będzie taki krótki materiał. I ja spadam, bo to naprawdę. Dzisiaj wybrałem złą pogodę. <laughs> Złą porę chyba. Ale nie mówcie mi, że w nocy jest większa aktywność, bo w to nie uwierzę. W nocy jeździłem. Katastrofa. Bardzo słaba aktywność. O, jest ktoś ze mną. Patrzcie, jest rempot.
Oczy.
Niebieskie oczy? O kurczę, tak, mam niebieskie oczy. Widzisz mnie? Stoisz tu przede mną, to dotknij tego urządzenia w mojej lewej ręce. Jeżeli tu jesteś ze mną, będę wiedział wtedy, że tu jesteś. Widzowie, ani piłeczek nie wziąłem, no nic nie wziąłem, no nie. Wziąłem to, co tylko najpotrzebniejsze, żeby plecaka nie brać, no bo to kurde kawałek drogi jest. Jeszcze jest duszno. Deszcz mnie jeszcze spotkał po drodze. No i co? I cisza. Jest rempot. Ale dotknij tego urządzenia w mojej lewej ręce, jak możesz. Proszę, zrób to. No i co? Podejdź do mnie. I dotknij tego urządzenia w mojej lewej ręce, jeżeli tu jesteś. Proszę. Rempot znowu się odzywa, ale skoków nie mam.
jedenaście.
jedenaście, dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ale zdjęć tu jest dziewięć.
Strzec się.
Przed kim? Przed tym bytem, co, co jest na przy urządzeniu? Patrzcie, jedenaście, strzec się. Czy jest coś tutaj złego? He, jak muchy polubiły. O kurde! Patrzcie. Nie, to raczej widzowie przez wiatr. No. Właśnie dlatego w czasie wiatru no nie ma co stawiać sprzętów. Bo właśnie później tak to się dzieje. Dobra, cisza. Dotknij jeszcze raz tego urządzenia z antenką. Jesteś jeszcze tu jeszcze?
Przed kim mam się strzec? Może się dowiem. Eee, widzowie, jest. Rempot się odzywa jeszcze, czyli się nie popsuł od tego upadku. Ale widzicie, przez wiatr. No ale nie ma skoków, widzowie.
Frances.
Franciszek. Frances, czyli Franciszek. Czy w ogóle jesteś stąd, czy jesteś przechodnim bytem? O! A może porozmawiamy na tym urządzeniu właśnie, co dotykasz? Długie na nie, krótkie na tak. Co ty na to? Nie chcesz kontaktu. No dobra, okej. Odejdź od tego urządzenia. Czyli nie chcesz kontaktu. Dobrze. No a chociaż się przedstawisz? Może powiesz mi, jak masz na imię. No ja jestem Tomek. Nie, patrzcie, długi sygnał. No dobrze, już rozumiem. Dobrze. Kurde. Ale mi się wydaje, chyba się rempot popsuł, bo nie wierzę w to, że on tak nadawał. Bo nie ma nawet skoków. A dojdziesz do tego urządzenia? Wtedy były skoki nawet. Widzowie, ta ani skoków, a rempot się odzywa. Jesteś tu jeszcze gdzieś? To ja. To tylko ja. Nie ma tu nic, patrzcie. E? Śladowe, czyli coś było. No ale kurde, no. Jesteś tu? Dotknij tego urządzenia w mojej lewej ręce. Dla potwierdzenia, że tu jesteś.
Jestem w domu.
<laughs> No dobra, to jest twój dom, okej. Nie, widzowie, nie wierzę w to, że rempot by się odzywał. Coś mi się, że się chyba teraz właśnie popsuł, bo nie ma skoków. A mówiłem, nie ma skoków, a rempot się odzywa, to nie wierzę w to, że coś jest. Ale znowu cisza. Dobrze, czy ktoś ze mną tu porozmawia z tych pilotów tutaj? Chcę tylko jasną odpowiedź, tak lub nie. Jeżeli nie, to ja się pakuję i sobie jadę. Nie, widzowie, ani skoków nie ma już. Całkowicie to sobie energia gdzieś poszła.
Jesteś w domu, super. No to jest wasz dom, to prawda, no. Tu ludzie tylko przychodzą w odwiedziny do was. I to wszystko. Ale nie ma skoków, nie ma nic. Cisza totalna. To znowuż ja. No nic, tak czy siak. Dziękuję, kto tam ze mną rozmawiał. Ja widzę. Maszyna. No może chodzi o ten samolot tutaj. Nie wiem. Może chodzi wam o ten samolot. Tak czy siak. P Z L trzydzieści P trzydzieści siedem B Łoś. Jakiś tam. dwieście dwanaście S K Eskadra bombowa. Aha. No dobrze. Tak czy siak, kto tutaj ze mną się odzywał, kto dotykał moich urządzeń, to dziękuję za dotknięcie moich urządzeń, za pokazanie się, że tu jesteś. Bycie. Patrzcie. Ławka i rempot. No nie, rempot raczej chyba nie jest popsuty, na to wychodzi. Chodzisz za mną? Krążysz za mną? Przejdziesz jeszcze raz przez to białe urządzenie? O cholera, chmurzy się widzowie coraz bardziej. Przejdź przez to białe urządzenie, jeżeli jesteś tu ze mną. Nic, K dwa już wyłączam, bo to nie ma sensu. Widzowie. Dziękuję. No mnie nie mogło złapać, bo jestem daleko. A przedstawisz się? Patrzcie, rempot. <laughs> Kurde, no tu musi być zła energia, na to wychodzi. Widzowie. Cały czas takie, no niemiłe słowa. A jak duszno się tu zrobiło. O! Co najlepsze, jest duszno, nie ma wiatru tu już teraz. No w oddali słychać, a tutaj jakby kap... Zdjęcie? Mam zrobić zdjęcie? Czy które zdjęcie? Czy tutaj któreś zdjęcie? Może ktoś jest tutaj ze zdjęcia właśnie ze mną rozmawia. Ole bąksio! Holender, widzieliście go na pewno na kamerze. Wielki był. Brrr, aż mi się zimno zrobiło. O które zdjęcie chodzi? Kogo? Kogo? Może chodzi, żebym zrobił zdjęcie. Co? Patrzcie! No dziękuję. I rempot. No super! Dobra, włączmy jeszcze. Jest, są. Przyszedł z powrotem ktoś.
Ktoś przyszedł do mnie, widzę. Dobra, były skoki. Widzowie. Ale fajnie, fajnie. To się odezwało. O, pszczoła czy osa? Oska mała. Patrzcie, chodzi przy tym. Nie odzywa się urządzenia. Nie reaguje na urządzenia chyba. Na owady raczej. Hello, welcome. Przedstawisz mi się, kto do mnie przyszedł tutaj. Była chwila ciszy i teraz znowu coś się odezwało i znowu cisza. Powiem wam, widzowie, jak pomyślę, że muszę taki kawał wracać. O, jest. Rempot. Przedstawisz mi się, kto ze mną jest. Może jest ktoś ze mną z pilotów. Z tego z któregoś zdjęcia. Da to urządzenie, przemów do tego urządzenia, wybieraj słowa. Nic. K dwa schowamy już. Nie będziemy sprawdzać, czy jest aktywność, czy nie. Na K dwa. Piękny las, fajnie to jest w lesie, tak ukryto, ktoś idzie. Dobra, widzowie. Chyba trzeba będzie zakończyć.
Jestem dobrą osobą.
Super, a czemu mnie nie ostrzegłeś, że ktoś idzie? Dobra, widzowie. Jeżeli film się podobał, to dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie komentarz, kurde, ten, no, kanał. Lajkujcie. Piękny ten samolot. Fajna ta makieta jest, powiem wam. Tak czy siak kończymy, bo tu coraz więcej ludzi się kręci. <laughs> Zaraz pana wyłapię. Aktywność. Dobra, za chwilę wracam. Widzowie, wróciłem. Mamy tu gościa, ale nie będzie przeszkadzać, będzie go pewnie patrzeć. No i przed chwilą odezwało się, o właśnie. I zobaczymy, czy się Rempot teraz odezwie, bo wcześniej tak gość. Patrzcie, i Rempot. Mamy Rempoda. I cisza.
Czyli tu jest jakaś energia, jakaś egzystuje energia. To już wiem. Dobra. Tak czy siak. Widzowie, kończymy na dzisiaj. Sprawdziliśmy to miejsce. Wiemy, że tu jest jakaś <sighs> energia. Jakieś byty tu krążą, ale to nie są piloci z tego samolotu, z tej makiety. Czyli w takim i też doszedłem do wniosku, że w każdym miejscu, które sprawdzam, nawet takie tu zbudowane ku pamięci jakiś ten, no to też jest jakaś energia.
Rzeka.
Rzeka, nie wiem, czy tu płynie gdzieś rzeka, widzowie, ale tak czy siak kończymy. Sprawdziłem to miejsce z ciekawości. Jeżeli film się podobał, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i subskrybujcie kanał, bo większość widzę nie subskrybuje, tylko obejrzy i nara cześć. A jeżeli się podoba, to zasubskrybujcie. Subskrybuj, dzwoneczek tam na dole
Słaby.
i już, tak? Ktoś jest słaby. No nic, tak czy siak ja z nimi się pożegnam i żegnam też się z wami, widzowie. Do zobaczenia.
Masz koszmary.